Siemanko, witamy w 92.
Odcinku z ZSE News.
5 stycznia klasa 2P zwiedziła budynek Teatru Szekspirowskiego, po czym uczestniczyła w warsztatach aktorskich, gdzie mogli postawić się w miejscu aktorów.
Bardzo dziękujemy za taką możliwość. Jak co roku przyszedł ten czas, w którym uczniowie naszej szkoły pisali egzaminy zawodowe. Mamy nadzieję, że uda Wam się napisać go na jak najwyższe wyniki, a pozostali uczniowie mogli tego dnia wypocząć i przygotować się na kolejne dni szkoły. Przypominamy, że już za 2 tygodnie, czyli od 29 stycznia, rozpoczynamy ferie zimowe. Macie jeszcze 2 tygodnie na nadrobienie ewentualnych zaległości.
Cześć! Ciekawostka na dzisiaj. Wiedzieliście, że najgłębsze jezioro na świecie to Bajkał? Znajduje się w Rosji i ma głębokość prawie 2 km. Jeszcze jedna ciekawostka. Wiedzieliście, że Bajkał stanowi 20% wód słodkich na świecie?
To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia Z ZSE News.
W kolejnym odcinku.
Nara!